Żyli chcemy oczarować przede wszystkim oczywiście naszym tańcem, ale także mamy nadzieję, że, że spodoba im się nasza osobowość sceniczna. To, co chcemy zaprezentować, to jest zupełnie nowy styl tańca, więc mamy nadzieję, że, że on się spodoba po prostu żyli.

na żywo będziemy wycinać, chcemy zrobić tak, taki właśnie mebel ogrodowy. Zrobimy stolik i cztery krzesełeczka. <mulety> My jsme kapela Queenie a přijeli jsme z České republiky z Prahy. Jakou písničku konkrétně budeme zpívat song Don't Stop Me Now?